Zapraszam widzowie do kolejnego odcinka Marvel Spider-Man Miles Morales. Dobra.
To, co Underground zrobił...
No ja wiem, że to moja ostatnia szansa.
Nigdzie nie ma kina.
Muzeum zamknięto na czas remontu, a Underground od razu je zajął. Finn musi tam być.
Mam nadzieję, że zobaczę eksplozję.
Dobranoc.
Ta broń robi różnicę.
Ja cię kręcę. No ja mogę.
Co to było?
Teraz tego mogę? Nie mogę.
Mam nadzieję, że Fisk wie, że mamy jego trailer.
Dalej. Tutaj mamy typka.
Uważaj na pająki.
Co z tobą?
Nic. Nic mi nie jest. Bijemy cię!
No i zauważyli mnie. Nara, mnie tu nie było. Ups. Wracam, ale się chowam i tak.
Uff, było blisko.
Za blisko. Tak, idę po ciebie. O Boże. Mam za mało niewidzialności. Szybciej. Załatwmy snajperów. Jeżeli oni mnie stąd nie zauważą. Mega. Gadżety. Co to? Aha, to nie była potrzebna misja fabularna. O kurde. Troszeczkę mnie zauważył.
Jest tu gdzieś! Bądźcie czujni! To?
Nie będziesz sprawiać problemów.
Dobra, kolejny dzik tutaj jest. Tylko?
Spadaj stąd, a o wszystkim zapomnimy!
Okej, to nara. Nie no, żartuję. To byłoby nieładne
Trzeba być szybszym.
względu Petera.
Aha, nie ma mnie już. Co myślałeś?
Hej, chwila przerwy?
Cicho bądź. To jest kolejny.
A nie znoszę tego.
To Spider-Man!
Um, nie, to nie ja. To nie ja byłem. Dobra, nieważne, już mi załatwię tam. O ty. Prawie wszyscy na... O, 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 oła. Ja się poddaję. Ja się chowam w mojej piwnicy, tam się czuję bezpiecznie. O, kolega jest... Nie, jednak nie.
Zwiałem.
Ty to umiesz uciekać. On jest sam? Co jest grane? On jest sam?
Dobranoc.
Nie, ja widzę podwójnie chyba. Nie mam je tu. On jest sam, lecę po niego.
Chris, jesteś? Chris! Niech ktoś do niej zajrzy, nie odpowiada!
Freeze.
Gdzie on jest?
O kurde. Nie, dobra, ratuję w nich tym razem.
Pali nas po kolei!
No mega. Jezus, jaki on potężny.
Bądźcie czujni!
Y, już mnie zgubili? Aha. No to mega.
Podobało mi się.
Ej! Kto tam jest?
Tylko tu nie ma...
Ludzie! Spider-Man tu jest!
Cicho!
Trafiłem Spidermana!
No ty jesteś babą. Znaczy... O.
Rozproszyć się! Nie mógł iść daleko!
Widzę go! Widzę! Mogę strzelać!
Ja ci nie pozwalam. Nie możesz.
Nie powstrzymam go!
Nie mam niczego.
Nie jest dobrze!
No, niedobrze.
O nie, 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 widzę go! Widzę! Poddaj się, nie pokonasz nas!
Wykończymy cię! Underground obrywa!
I nie ma mnie. Ale to fajnie wygląda. Jeśli wy tego nie widzicie?
Muszę się skupić.
Teren, może wciąż tu być!
Hmm.
Wyłaź, Spidermanie!
Cicho. Aj. Cicho. Kurde. To nie sieć. O, to wszyscy. O, to fajnie.
Dobra. Przekonajmy się, jaką mają ochronę.
Bo jak ostatnio.
Taka sama bariera jak w Gem Theater.
O, ja się ładuję.
Rozładuję generatory. W tych budkach.
Ja się ładuję.
Zamkniętych. Bez prądu. Potrzebuję źródła zasilania. Na przykład takiego mobilu.
Ja się ładuję z tego. Ale tylko jeden pasek się ładuje. Bez sensu. No dobra. Przynajmniej się uleczyłem. Tu jest taki jeden. Eee, ogarniam, ogarniam. Co mam zrobić? O nie, jakieś otwarcie znowu. Tego też. Nie, czekaj, coś ty mogę jeszcze zrobić. O, to też jakiś...
Jeśli połączę te węzły z mobilem, będę mieć prąd. Muszę sięgnąć siecią.
Co zrobić?
Tak, uda się.
To i tak?
Sieć nie sięgnie.
Hmm. Ale trochę bliżej stanę. Jeszcze bliżej. Nie. Może ten jest bliżej. O!
Jest! Klei się i przewodzi prąd.
On jest przecież dalej od tamtego. Czy był dalej?
Już jeden. Jest dobrze. Musi się udać.
Nie no, raczej się uda.
To działa. Jeszcze kilka.
A.
Nie działa? Nie, no, jednak działa.
Jeszcze jeden. Idzie mi aż za dobrze.
Nie mów tak nawet. O, czy mogę to coś zrobić z tym? Mm, raczej, że muszę. Chyba muszę. A ja mogę tak zrobić?
O, super! Czas popsuć zabawki undergroundu.
No i łatwo z nimi.
Finn! Jesteś tu? Finn! Posłuchaj! Musimy to zakończyć! Ty i ja! Finn będzie tam, gdzie nasz projekt. W tej sali.
No, Ślamazaro! Chcę zobaczyć nasz projekt, póki jesteśmy młodzi.
Witamy w Centrum Naukowym Oscorp, gdzie technologia jutra staje się rzeczywistością.
Dobra, dobra, idę. Hej, gdzie mamy iść?
Mam w telefonie mapę muzeum. Nasz projekt jest na wystawie na ostatnim piętrze. Chcę tam zobaczyć nasze nazwiska, jak prawdziwych naukowców.
Dziś Centrum Naukowe Oscorp. Jutro muzea na całym świecie.
Czy ty nie umawiałeś się z oceanolożem?
Hodowle alg to klucz do trwałego i zdrowego życia pod wodą.
Teraz jest astronautą. O, jak to? Skąd taka zmiana?
Komercyjnie i przemysłowo hodowane algi już dziś wykorzystuje się w szeregu produktów, od barwników po leki.
To całkiem często. Robiła doktorat w Kalifornii, zgłosiła się do programu kosmicznego. Rok później ją przyjęli.
Ciekawe, jak smakują algi.
Ale super.
Jak jarmuż.
Może ja też powinienem się zgłosić.
O, paskudztwo.
Ziemia jest większa niż sądzicie. Nadal nie zbadano dziewięćdziesięciu pięciu procent obszaru ziemskich oceanów.
To niesamowite, jak mało wiemy o naszej planecie.
Być może niedługo zostaną one zasiedlone przez ludzi. Myślicie, że życie pod wodą to pomysł rodem z science fiction? Błąd. Pierwsze podwodne mieszkania powstały w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Ten model przedstawia dom, w którym można mieszkać na stałe. Dziś Nowy Jork rośnie w górę, by zaoszczędzić przestrzeń. Możliwe, że wkrótce będziemy budować pod wodą.
Nie.
Co, boisz się?
Rekinów, ciemności, zamkniętych przestrzeni to nie dla mnie.
Ten model łączy konstrukcję łodzi podwodnej z hermetycznością bezzałogowego pojazdu głębinowego. Prototyp Oscorp otwiera przed ludzkością zupełnie nowe i dotąd nieznane możliwości eksploracji.
Musimy sobie sprawić takiego.
Pewnie gdybyśmy się postarali, dalibyśmy radę go zbudować z odkurzacza.
Od połowy dwudziestego wieku naukowcy wyobrażają sobie ludzkie osiedla na dnie morza.
Nazwę tę rybę Howard.
Być może kiedyś, wyglądając przez okno,
Też spróbuj.
Eee, Lewiatan.
będziecie mogli zobaczyć kolorowe płaserki, a nawet groźnie wyglądające żabnice.
Super!
To jeden z pierwszych skafandrów nurkowych stworzonych na początku osiemnastego wieku. Pierwszy skafander ciśnieniowy powstał z myślą o pracy przy wrakach statków. Dzisiaj takie skafandry używane są przez ekipy ratunkowe, naukowców i odkrywców.
Myślisz, że mogę przymierzyć?
Bardzo chciałabym zobaczyć jak...
Nic nie przebije twoich butów z wiosennego balu.
O, daj spokój, twoje miały jeszcze wyższe kowołki.
Jest winda. Jedzie do sali z wystawą specjalną.
Może najpierw się rozejrzyjmy.
Wykorzystując stop z pamięcią kształtu, czy też metal pamięciowy, naukowcy Oscorp stworzyli ten prototyp metalu, który może zmieniać kształt, zachowując przy tym integralność. W przyszłości metal pamięciowy może być wykorzystywany w różnych maszynach, a nawet w naszych domach.
Ło, zobacz! Metal, który zmienia kształt.
Nawet fajny, ale to nic skomplikowanego. Można by to rozwinąć.
Państwowe i prywatne statki kosmiczne badają naszą planetę, Układ Słoneczny i galaktykę. Aby utrzymać z nimi łączność, naukowcy wykorzystują anteny radiowe do wysyłania i odbierania wiadomości w przestrzeni lokalnej i międzygwiezdnej.
Ło, pewnie jakość dźwięku w nich powala.
Nawet w kosmosie
Ten model przedstawia projekt terraformacji i zasiedlenia Marsa, naszego najbliższego sąsiada w Układzie Słonecznym.
To jakby cała społeczność na Marsie.
Projekt zakłada wykorzystanie
brakuje kawiarni i sztuki.
Witamy w Centrum Naukowym Oscorp, gdzie technologia jutra staje się rzeczywistością.
O, zagramy?
No, a ta gra jest bez sensu.
Więc się poddajesz?
Nigdy.
No, szybciej!
Ruchy rakietą!
Dawaj, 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 dawaj!
Dalej, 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 dalej!
Zgłoś się do punktu informacyjnego w głównym holu po
Mam cię!
Nie na długo.
No chodź! Tak, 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 tak!
Tak, no dalej!
Haha! Tak! Tę grę stworzono dla mnie.
Znajdziesz ich obok punktu
Dwie wygrane mistrza nie czynią. Dawaj, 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 dawaj!
Wyżej, wyżej! Dajesz, dajesz!
No, szybciej!
No chodź! <laughs> I znowu wygrywam.
No nie, musiałeś oszukać!
<laughs> Do trzech razy sztuka.
Muzeum się zamknie, a ty dalej będziesz w to grał.
Okej, okej. Kończę.
Powszechnie wykorzystywana już na Ziemi energia słoneczna może zapewnić ciepło i prąd stacjom i promom kosmicznym, a także pozaziemskim osiedlom.
Uuu, świeci.
Uuu, świeci? To samoprzylepne panele słoneczne.
Macie bilety na wystawę specjalną?
O, e, nasz projekt tu jest. Musimy mieć bilety?
Tak, ale są wyprzedane. Nie mogę was wpuścić.
No trudno. Potrzebujemy innego planu.
Mówiła, że nie ma już biletów.
Tak, ale spójrz na te drzwi. Korytarz za nimi prowadzi do windy.
Chcesz się włamać?
Musimy. Jutro zwijają wystawę i w ogóle jej nie zobaczymy.
Pod wodą, na innych planetach czy pośród miast. W Centrum Naukowym Oscorp zmieniamy science fiction w rzeczywistość.
Zamknięte.
Znam takie zamki. Jak go oświetlisz, to się otworzy.
Wystarczyłaby latarka w telefonie, ale nie dosięgnie.
Dosięgnie, jeśli wsuniemy pod drzwi coś, co odbija światło.
Przestaw go i skontaktuj się z personelem.
Co odbija światło? Najlepiej coś transformowalnego.
W sensie, że zmienia kształt? No proszę, skąd u ciebie takie słownictwo?
Pff, daj spokój. Stop z pamięcią kształtu. Mogę zmienić kształt w aplikacji muzeum. Niesamowite. Tak jest. Bierz, tylko żeby nikt nie widział.
Ryan, portfel znaleziono na jednej z naszych ekspozycji. Zgłoś się portfel do punktu informacyjnego w głównym holu.
Chodźmy.
Aj, przepraszam.
O!
Spoko.
I jeszcze coś, co odbija światło.
Narzędzia komunikują się bezpośrednio z komputerem modułu sterowania. Możemy powielić ten schemat w interfejsie neuronowym.
Przeciążymy system zasilania.
Nie, jeśli wdrożymy go jednocześnie w wielu miejscach na całej siatce.
Hmm. Dałbyś radę to zrobić?
Oczywiście, jeśli będę miał dość czasu i kawy.
Bilety są dostępne w głównym holu.
Kawą mogę się zająć. Świetnie, Peter. Jesteś niezastąpiony. Ech, lepiej wracajmy do laboratorium. Przerwa nam się przedłużyła.
Ach, doktorze, przepraszam, ale muszę dziś wziąć wolne. Coś mi wypadło.
Znowu? Petera, może coś się dzieje. Coś w domu. Wiesz, że możesz mi powiedzieć.
Nie, nie, wszystko dobrze. Przepraszam, że znów tak wyszło.
Nie ma sprawy. Praca nie zając, nie ucieknie.
Dziękuję.
Śledzimy Petera Parkera. Ciekawe, gdzie on idzie.
Integracja z całością.
Potrzebne czyszczenie w akwarium numer pięć. Jerry, zgłoś się do akwarium numer pięć.
Rachunki się same nie zapłacą. Prawda?
Ale to jednak nie sprawdźmy, gdzie on idzie. Pewnie idzie się przebrać. Dobra, weźmy jeszcze to i można iść.
Tim, twój samochód jest nieprawidłowo zaparkowany.
O, patrz! Lustra słoneczne.
Skontaktuj się z personelem.
I to samo przylepne.
Idealne, żeby oszukać światłoczuły zamek. Mam latarkę. Powiedz, jak naklejka będzie skierowana na czujnik, to ją włączę.
Nikt nic nie zauważył. Śpieszmy się.
Nasza letnia ekspozycja ukazuje odkrycia naukowe, które umożliwią kiedyś życie ludzi pod wodą, na innych planetach czy pośród gwiazd. W Centrum Naukowym Oscorp zmieniamy science fiction w rzeczywistość.
To działa! Udało się! No chodź! Nasz projekt czeka. To było coś. Będzie mi brakowało takich akcji.
O czym ty mówisz?
O, przecież od przyszłego tygodnia będziesz w Brooklyn Visions. Ja nie.
Przecież nie zapadnę się pod ziemię. Będzie jak teraz.
Wsiąkniesz tam.
Nie aż tak. Dla ciebie znajdę czas. Serio.
Okej. Okay. Dobra, bo się wzruszę. Chodźmy na górę.
Hej, tato.
Dzień dobry panu!
Cześć, Miles.
Finn cię wita.
Dobrze się bawicie? Zróbcie zdjęcie waszego projektu.
Tato, to nic takiego.
Jak to nic takiego?
Dobrze, zrobimy zdjęcie. Pa, tato!
To tu. Nasz projekt jest z tyłu.
Myślisz, że podpięli konwerter?
Inaczej to nie miałoby sensu. Ale muszą dostarczyć biomasę. Może podłączą go do śmietnika.
Ten silnik, używany w programie kosmicznym Apollo, to jeden z najpotężniejszych wynalazków wykorzystujących.
Najpotężniejszy jednodyszowy napędzany płynnym paliwem silnik rakietowy w dziejach.
Chciałabym coś takiego stworzyć. Nasz projekt.
<laughs> Proszę. Któż to tutaj wpadł? Toż to nasi niedoścignieni badacze.
Nie wiedzieliśmy, że trafimy na wystawę specjalną. Z biletami.
Jak tu wszedłeś?
E, no mam bilet. Jak wy weszliście.
A nieważne.
Hej, ustawcie się. Cykniemy zdjęcie.
Też musisz na nim być. Pomogłeś nam to uruchomić.
Okej, okej, dobra, dobra. Przesuń się. Dobra.
Powiedz alele!
Te, zapomnij, Miles.
Finn, musisz posłuchać.
Mam dość słuchania cię.
Muszę jej powiedzieć, co się stanie.
Nie dajcie mu pójść do Tinkerer! Nie powstrzymasz naszej fajki! Dorwał naszego...
No nie! To moje ulubione muzeum!
Ściągnąć go na dół!
Czy ktoś go widzi?
Underground już tu jest. Widziałem też czołg Roxxon. Nie da się wyjechać z Harlemu.
Gdzie jesteś?
Blisko twojego domu. Szukam schronienia.
Idź do sklepu Teo. Niedługo tam będę.
Będziemy chronić wszystkich, jak długo się da.
Muszę się nimi zająć, nim wrócę do Harlemu.
Mam Spidermana na muszce!
Niewidzialny! Zaraz cię wykończę! Jest tutaj!
Zejdź z ukrycia, Spidermanie! Wiemy, że tu jesteś!
Jest tutaj! Musi być!
Nie powstrzymasz Undergroundu!
Czy ktoś go widzi?
Muszę szybko wracać do Harlemu, zanim Sin zniszczy reaktor. Ganke, słyszysz mnie? Jak idzie ewakuacja?
Źle. Roxxon i Underground są wszędzie. Jak na polu bitwy.
Jesteś cały? Co z mamą?
Dotarliśmy po Teo. Ściśnę ludzi, ale jestem w pułapce.
Coś przerywa. Gdzie jesteś? Ganke! Jeśli mnie słyszysz, jestem w drodze. Wytrzymaj tam, proszę.
Dobra, ale to zrobimy w następnym odcinku. No to na razie.